Pracowałem od roku dwa tysiące szesnastego i pracuję do dzisiejszego dnia dla inwestora notowanej na giełdzie we Frankfurcie spółki H M S Bergbau, która próbowała zbudować za prywatne pieniądze kapitału amerykańsko-szwajcarsko-niemieckiego kopalnię węgla kamiennego w Polsce, wykorzystując istniejącą jeszcze wówczas infrastrukturę kopalni Krupiński, która była przeznaczona do likwidacji. Zamiast dwustu milionów złotych za infrastrukturę, pięciu tysięcy miejsc pracy i trzech i pół miliona ton węgla, które dzisiaj byłyby na polskim rynku, budżet państwa wydał sześćset milionów złotych na zasypanie i zniszczenie tej kopalni. W roku dwa tysiące osiemnastym i dziewiętnastym prowadziliśmy bardzo rozbudowaną korespondencję z panem premierem, znaczy jednostronną korespondencję może tak, bo nigdy nie spotkaliśmy się z reakcją. Prowadziliśmy korespondencję adresowaną do wszystkich świętych w państwie, pokazując absurd sytuacji, w której państwo polskie niszczy coś, co może służyć rozwiązaniu istotnych problemów i potrzeb społecznych. Wiem, że Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego prowadziła absurdalne postępowanie, w którym stwierdzono, że zarząd J S W za czasów słusznie minionego reżimu budował i wykonywał inwestycje pod tak zwanego Niemca. A jak wiemy, Niemiec jest dzisiaj bardzo wygodnym tematem. Tak było i tak jest nadal. Kłopot polegał na tym, że wszystkie inwestycje, o których mówiono, skończyły się w roku dziewięćdziesiątym siódmym. Trudno sobie wyobrazić, że ktokolwiek wtedy mógł planować o tym, że się pojawi inwestor e, prywatny, podkreślam. To miały być prywatne inwestycje finansowane ze środków e, spoza Polski. E, Minister Tchórzewski poinformował inwestora, że nie chce, nie potrzebuje tej kopalni. Mimo to udało nam się pozyskać właśnie chyba w roku dwa tysiące osiemnastym decyzję Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska na tą inwestycję, gdzie zaaprobowano tą inwestycję, a później niestety,
Przepraszam, czy pan senator Bury mógłby wyłączyć swoje urządzenie?
a potem tą, tą, tą zgodę unieważniono dwa lata temu i tej inwestycji nie ma. Zresztą to jest kolejny inwestor, który się szykuje do pozwu przeciwko państwu polskiemu, bowiem Ministerstwo Skarbu Państwa w sposób absurdalny najpierw się zgodziło na przeprowadzenie due diligence, to się działo w roku dwa tysiące dwudziestym, a następnie po kilku miesiącach przerwało te rozmowy po poniesionych kosztach, po przeprowadzonej procedurze, tuż przed tym, jak miały się rozpocząć negocjacje cenowe, twierdząc absolutnie nieprawdziwie, że to jest sprzeczne z programem, który miał być przygotowany przez Unię Europejską dotyczącą jakby tego procesu dostosowywania terenów likwidowanych kopalni do nowej gospodarki. Zakładam, że to jest jeden z obszarów, który na pewno był przedmiotem zainteresowania, bowiem wiem, że państwo polskie zrobiło wszystko, żeby wygonić każdego prywatnego inwestora z sektora górnictwa, nie tylko węgla kamiennego, ale również na przykład miedzi. Skończy się to pewnie pozwami no, liczącymi miliardy złotych, no ale miliard złotych spalony przez państwo polskie to jest nic, jeżeli liczy się ta misja zasadnicza. Ja nie mam wątpliwości, że wiedza na ten temat, akurat musiałem przekazać informację, przed jakim gremium staje, jaki typ pytań może paść, Pan prezes był zdziwiony, ale powiedział: mów prawdę, bo i tak właśnie przygotowujemy działania, które mają na celu pokazanie prawdziwego oblicza rządu polskiego, w jaki sposób wygoniono wszystkich, podkreślam, prywatnych inwestorów z sektora węglowego. Wszystkich. Było siedem dużych projektów, które dzisiaj mogłyby zasypać owe jedenaście milionów ton braku węgla na polskim rynku. I wszystkie te inwestycje miały być sfinansowane bez złotówki środków publicznych. Wszystkie zostały zniszczone, wygonione. Mamy już pierwszy pozew do arbitrażu ze strony firmy Prajer na dwa miliardy chyba euro. My będziemy wnioskowali o mniejszą kwotę, bo projekt nie wszedł aż tak głęboko w tą fazę realizacyjną, ale to będą również setki milionów euro. I w tym sensie no na pewno to nie buduje prestiżu. I tak powiedziałem, chcę zwrócić uwagę na ten obszar prywatnych inwestorów w sektorze węgla, bo żyjemy w bardzo konkretnym momencie historycznym. I chcę, żeby jasno wybrzmiało. Rząd Prawa i Sprawiedliwości przez siedem lat konsekwentnie niszczył wszystkie prywatne inwestycje oparte o prywatne środki, podkreślam, o prywatne środki, na ryzyko i rachunek inwestorów i wszystkich wygonił. Nie ma ani jednej inwestycji, która może być zrealizowana, a dzisiaj nie byłoby problemu dostępności węgla. Dzisiaj nie byłoby problemu tego, że grozi, grozi, grozi nam zimna zima, jak twierdzą komentatorzy. Podkreślam, na etapie, kiedy firma przeprowadziła due diligence i była gotowa do negocjacji ceny zakupu infrastruktury, którą państwo polskie wydało sześćset milionów złotych, żeby zasypać szyby, które można było sprzedać za dwieście milionów i mieć trzy i pół miliona ton węgla i pięć tysięcy nowych miejsc pracy przez dwadzieścia lat. I to jest coś, co jest niezrozumiałe.